Hejka, witam Was po dosyć długiej przerwie, ale znowu powracam, oczywiście tak jak wiecie, nie odchodzę na stałe, ponieważ no, tak jak wiecie, ten kto ogląda mój poprzedni filmik, to wie, o co chodzi, nie chcę już tutaj się rozgadywać na ten temat, ale w tym filmie chciałam Wam powiedzieć bardzo fajną i ciekawą rzecz, jest to tak naprawdę informacja, którą chciałam z Wami się nią podzielić. Natomiast na dwieście pięćdziesiąt subów planuję bardzo, bardzo fajny, ciekawy filmik. W zasadzie to nie będzie filmik taki, wiecie, na tym kanale, ale tak jak już się mogliście właśnie domyślić to, co powiedziałam, to to, że na te dwieście pięćdziesiąt subów, mam nadzieję, że te dwieście pięćdziesiąt subów dobijemy do wakacji albo w czasie wakacji, to planuję stworzyć swój drugi kanał. Tak, dobrze słyszeliście. Chcę, ponieważ bardziej chcę, żebyście mnie poznali z drugiej strony, czyli na temat, y, ten kanał będzie bardziej o mnie niż o zwierzakach. Oczywiście ten kanał o zwierzakach będzie nadal. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Taką fajną informacją, którą mam nadzieję, że mnie oczywiście zmotywujecie. Jeśli byście chcieli, żebym stworzyła ten kanał, to oczywiście piszcie na dole w komentarzach.